Z tej strony Bobru, a ze mną jest Esiak.
Witam.
I to jest Sniper Elite V trzy.
Cześć!
I właśnie tutaj promuję takiego kolegę, który niedawno zaczął na YouTubie robić. I jeszcze ma so...
To właśnie kupiłem mikrofon. Belek mi powiedział, żeby kupić taki mikrofon.
Ma niestety jeszcze trochę słaby głos, ale, ale...
<laughs>
<laughs> Kurwa. Jebany.
Dobre naśladowanie gimbuchów.
No. Takie...
Dobra, biegniemy.
W chuj. To jest jakiś, jakiś ten, jakieś przejście.
Chuj. Ty!
Kurde.
Kucaj, kucaj! Jest jeden!
Dobra, spokojnie.
A, to ten... Ej, to nie są ci żo- ci... Nie. Okej. Niewa...
Nie wiem, co chciałeś powiedzieć, ale nie kończ myśli.
Nieważne. <laughs> Ej, zobacz, po prawej, Bobru, taktyczny tunel, który możemy wejść i wyjść.
No. A myślę, że nie, nie da się tam wejść, ale da się tamtędy wyjść.
Robimy to?
Dobra, dawaj. Ale koleś idzie w naszą stronę.
Ale... Gdzie ty jesteś?
Tuż przy tobie.
Aha.
Patrz.
Okej. Nie, niech się odwróci. Może rzucimy jakiegoś kambulca.
Dobra. Ja to zrobię. Ale kurwa rzut będzie. Ło.
Jebnięty. Ja też gdzieś rzuciłem.
W niego pewnie. <laughs> Spadł przed mordą.
Kurde, przed niego. <laughs> No. <laughs> Koleś nic nie czai, nie?
I, i takie, co zrobiło ten dźwięk?
<laughs> To pewnie wiatr. Hmm, chyba mój umysł pata mi figle. <laughs> Kultowe teksty. Z każdej kuźwa gry.
Ej, ej, koleś tu idzie normalnie.
Kamień spod nieba. Dobra, niech, niech, niech nas zignoruje.
Pierdzielę. Masakra jakaś. Ej, idzie tu.
Chuj nie pójdzie. Zamknij się. Nie pyskuj do mnie.
Zamknij się, bo strzelę.
Jakimś nożem może go zaraz strzelimy.
Ja myślę, że można rzucić tak jak w jakimś... O, dobra. To nasza chwila.
Dobra, teraz. Nasza chwila. Wspólna chwila.
To twoja chwila prawdy.
Jak się odwróci, to po prostu zastrzelę się. Wsadzę sobie pistolet w mordę.
Ja pierdolę.
Szybciej, szybciej.
Chuj ci w dupę.
Szybciej, szybciej! Dobra, dobra, kurwa! Kurwa macie pierdolę! Nienawidzę.
To była elita jakaś, czekaj, bo może miał jakiś, jakąś rzecz przy sobie.
Zapomniałem, że nie mieszkam sam i wydarłem mordę. Jak pojebany.
Ja pierdolę.
<laughs> Jezu. <laughs>
Już mnie starzy wypierdolą z domu.
No, <laughs> dziwne dźwięki. Spokojnie, tylko syn się masturbuje, poznaje tajemnicę swego ciała. Nie przeszkadzajmy mu, niech, <laughs> niech pozna, co to znaczy dorastanie.
O Jezu.
Jak szyszuro, nie? W horrorach.
No. To jest tak horror, horror, to jest tak kiepsko.
Cholera, jest poza zasięgiem. Bobru, nie mieliśmy tu przechodzić przy, na drugą stronę, chodź tu.
No przy... Tak gniazdo snajpera jest niedaleko. Rozumiem, że jestem snajperem i muszę odwiedzić gniazdo.
<laughs> Czas odwiedzić gniazdo.
E, Wyprawiam wieczór kawalerski w przybytku zwanym Ciasne Wrota.
Wali z góry. Wrata, wrota Baldura.
Przybytek niewątpliwej rozkoszy, ale, ale na pewno rzeżączki.
Kuźwa, wątpliwej rozkoszy, niewątpliwej rzeżączki.
Dokładnie.
Kuźwa. Ty weź tam tego zestrzel.
Gdzie on jest?
Dobra, dostał, dostał w kakaowe.
On. Kurwa, widzę, że sobie sam radzisz.
Spoko, ja tutaj dam radę.
Oleż.
Dobrze.
Wyjąłem, tylko ucho mu wystawało, nie?
W ucho strzeliłeś go.
Ucho strada.
Ucho, chyba, chyba ucho strata.
O, dziennik, dziennik tam był. To powiedział Van Gogh.
<laughs>
Co tutaj mamy?
Dobra, to nic nie ma.
Jakieś dokumenty. Myślę, że to jest akt o intercyzie majątkowej.
Mm. Myślę, że to akt wandalizmu.
A czekaj, tu... Ty. Tu jest kombinacja u tego typa.
O! No, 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 dawaj.
O kurwa.
On, on ma te kody. Znalazłeś cheaty?
Kody do G T A na helikopter.
Kombinacja do sejfu. Tam dalej jest, zobacz. Na wprost coś jest jeszcze, no.
Tak? Znajdź Brauera. A to ten, co się skradał.
A na chuj ten Brauer.
Właśnie.
Ten, to ten tchiew.
Chuj mu na imię.
<laughs> Dobra, ale tam jest ten.
O jest.
Ten pojazd. Brauer. Brauer.
Brauer? O, jaki cwany.
Brauer?
O kurwa, nie.
Ta gra.
Zginie.
Tak. I, i my mamy płakać, nie? Eee.
O ja.
Żałosne. Wyjmę snajperę i załatwię ten czołg.
Takie lipnięcie wkurwiał kumpli Wiedźmina.
I Bobru, gdzie są te, te e, amunicja przeciwpancerna, co ją wybrałem?
Nie wiem. Ale to bardzo dobre pytanie.
Naprawdę, przyznam, żeby się przydała. A potem się okaże, że Brauer tak naprawdę przeżył to, nie?
No i wróci bez połowy twarzy, jak w maczecie dajmy, a to babka.
Kto tu jeszcze strzela do mnie?
Czołg, kurwa.
Bobru, co się dzieje?
Czołg tutaj jeździ. <gasps> Kurwa!
Uważaj. Gdzie jest? Jakiś Niemiec jeszcze tu jest.
Jebać Niemców, ten czołg trzeba zniszczyć.
Pomów, gdzie on jest.
Czekaj, zaraz go oznaczę. Dobra, masz.
A, okej. Pierdziele, jeszcze tego Niemca muszę rozwalić. Dobra, pobiegnę do niego.
Ja pierniczę, co tu się dzieje, stary.
Dobra, zabity.
Jakiś kurwiarz.
Dobra, idę ci pomóc z tym czołgiem.
Przez budynek cały mnie bije.
Trzeba do niego jak najbliżej podejść i rzucić dynamitem. O kuźwa, w ten sposób to ja nie podejdę. Dobra, Bobru, ja się tym zajmę. Tylko trzymaj go w miejscu, żeby się nie, ru nie ruszał.
O kurwa.
Co się stało?
Krwawiam się.
Kurwa, chujowo strzeliłem w tym dynamitem, ale dobra.
O! <coughs> Zniszczyłeś go?
Dobra. W miarę dobrze.
Dawaj, masz czterdzieści trzy sekundy, więc luz. Pokonaj obrońców świątyni, co?
<laughs>
Czy my na pewno gramy w snajpera, czy może jest Sniper Elite dziesięć?
Obrońców! Obrońców świątyni! Kuźwa. Dziewięciu faraonów. Z Diablo.
Kurwa.
Nie, jak oni tam?
E, tak.
Nie, Liszów. Nie no, faraonów.
Ten faraoni byli. Byli faraoni? Nie wiem już nie pamiętam.
A może to Faraon Quest z tego, z Tibi.
Faraon Quest.
Sh- Shadow Tomb. <laughs>
Shadow Tom. Shadow Torch.
Dobra, dawaj. Ty, idzie dużych, idzie dużych.
O, o.
Z tyłu! Autobus!
W magicznym autobusie.
<laughs> Magicznym autobusie! Bobru, tam jest ich w kuźwę dużo.
To są obrońcy świątyni.
Ty, wyszli.
Obrońcy kurwa świątyni.
<laughs> Obrońcy. Pękło mu. Ty, wali magiczny...
Ole.
Bobru, umieram! Uciekaj!
Esu, ta gra przewidziała takie możliwości. Masz możliwość zabandażowania się.
Jebać.
Bandaże są dla cieniasów.
Bobru, ratuj!
Gdzie ty jesteś? Co się roni właściwie?
Wszystko, wszystko umiera. Gdzie jest mój bandaż? Jest apteczka. Yy, F.
Chłopczyku, co się stało?
Weź mnie chroń. Chroń odejdź. Dobra, jest spoko. Lecimy.
Broń mnie ode złego. Amen.
Chłopczyku. Dobra, gdzie oni są? <laughs> Autobus!
<laughs>
Kurwa, to było głupie.
Boże, serio, obrońcy świątyni. Tak bardzo nie wierzę w to.
Tłumaczenie na polski za, zawsze a propsie.
<laughs> Tak, tak bardzo wzbudzają grozę.
Obrońcy świątyni zesrałem się ciekłym gównem.
<laughs>
Po co się wybierają? Po tych schodach oni tam umierają.
Biegnie po schodach. No, jeden na drugim, nie?
Dobra, pokonaliśmy. Możemy teraz oddać Deckardowi Kane'owi questa.
Kuźwa. Temple Warden.
<laughs> Ale...
Ty, ty, jak, jak złożeni jest, jak to ohydnie wygląda.
No.
Jak w częściach.
Kurwa.
Bobru, chodź szybko, chodź szybko, coś zobaczysz.
Co jest?
Szybko, szybko, szybko.
Idę.
Zanim zniknie. Spójrz na te górne ciało.
No.
Spójrz mu na mordę.
<laughs> Czekaj.
Nie, dobra, wygląda normalnie. Nie wiem, czemu się z tego śmiałem. Wyglądała bardzo dziwnie.
<laughs> Jakie fazy ma typ? A mówiłem, że ten safe. O, otwa...
Otworzył, nawet nie wpisał, nie? <laughs> A, otwarte było!
<laughs> Kalkę, kalkę.
<laughs> Nie trzeba było kodu.
Kalkę znalazł, kurwa i...
Kuźwa, puszczę sobie film.
Teraz Tygrys Duma Afrika Korps.
Afrika Korps.
A gdzie jest ten film? O, dobra, widzę.
<laughs> Patrz, jestem chujowym widzem w kinie. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Toaleta.
Przepraszam, gdzie jest wyjście do toalety?
Gdzie jest mój popcorn?
Pierdolę, ostatnio byłem w kinie, taki grubas komentował tak każdą scenę. Teraz śmiesznie komentował, ale tak na, cały, na całą salę, że nie słyszałem połowy dialogów.
<laughs>
Siedział taki kurwa gruby i...
Grubi tak mają.
<laughs> Pozdrawiamy Dżemkę. Ale przynajmniej prezentacja jest po niemiecku. Co, co, co? Kurwa!
<laughs>
Ja pierdolę. Co za zwyrol.
Sorry, myślałem, że to popcorn.
Solchen Batalion!
Arschloch. Wiesz, co to jest Arschloch po niemiecku? Odbyt.
Obawiam się, że nie chcę wiedzieć, niestety za późno to powiedziałem.
<laughs> Ale brzmi jak odbyt, nie? Arschloch.
U nich wszystko brzmi jak odbyt.
<laughs> Nawet dziękuję.
Danke.
No dobra, to nie brzmi jak odbyt.
Ej, jaki czarny dym.
Ty, Gewehr, kurde, można było wziąć.
O. O kurwa.
Ty, biegną obrońcy świątyni, starożytni wojownicy.
Daisy. Majów.
Pierdziele, biorę sobie Gewera. Dobra, Bobru, you know what to do.
Dobra, jedno zrobiłem.
Ej, daj mi jednego chociaż. Ja muszę z Gewera.
Okej.
Ej, ten Gewehr to się w ogóle nie rusza. Gdzie on jest?
Nie, je, nie wiem, jedno zrobiłem, drugiego nie widzę. Gdzieś leży w krzakach, w tym Gilly.
Kuźwa.
Ghillie suit.
Kuźwa, słychać ich, nie? Jakby byli blisko, ale nie są blisko.
Co my teraz musimy zrobić? Znajdź ciało Brauera. Super. To po co my szliśmy jakąś prezentację obejrzeć, żeby ci po ciało Brauera?
<laughs> Dokładnie tak. O kuźwa, rozjebało go. Dobra, tam chodźmy do tego sejfu najpierw, później się zajmiemy pochówkiem. Obrządkiem.
Obrządkiem.
<laughs> Obrządkiem. Obrządkiem w stylu doryńskim i jońskim.
A... Kurwa.
Ty, snajper na wieży. Snajper na wieży, chowaj się.
Gdzie? Co?
Tam gdzie Brauer. To pewnie jest Brauer.
Brauer nas zdradził.
Na wieży jest.
Dobra. Wziąłem go.
O, dobrze. Gewer.
Ale coś dalej strzela. Słyszałem.
Dobra, to pewnie obrońcy świątyni.
Też tak myślę. O skarbnikach. To zawsze jest.
O.
Ty, ile ciało pewnie w nienaruszonym stanie będzie.
Pewnie tak. Kuźwa.
Kurwa. Do, dobry karabin wbił mu w penisa.
Wbił jako krzyż. No, pewnie mój. Jeszcze zabrał mu kasę, nie?
No.
Widziałeś, jak podrzucił monetę?
Widziałem.
Kuźwa. Przez Styks nie przepłynie Brauer. <laughs>
Strzelam teraz ukryty ratę.
Co kuźwa, jakie rata. To jest pojebane.
Przez styczny przypłynie.
Co cho...
Będzie więźniem.
<laughs> Wiecz... Wiecznie zbłądzona dusza. Kapral stopień pierwszy. O, Gewer odblokowany. Znowu Bobra uwaliło. Jezu, na koniec odcinka, znaczy na środek.
Panie, jesteś?
No.
O, coś przerwało.
No, wywaliło.
Tak czy siak.
Strzelec wyborowy.
Będzie w czyśćcu.
O, widzisz, jest jakiś ten.
No, luneta jakaś jest chyba.
No. Co to kuźwa za karta?
Kontynuuj. Jestem... O.
Jezu, snajpera.
Super czołgu, Ratte. Już widzę, że będziemy walczyć z tym Ratte.
<laughs> Dzięki wojny połowa, gniazda snajperów prawie wszystkie, karty tak jedna trzecia, dodatkowych celi nic, strzały z daleka nic. Dobra. Yy.
Pokazówkę jeszcze. Aha.
Jeszcze pokazówka na koniec, no.
So Vahlen's
Znaczy no na koniec.
Teraz będzie lotnisko Pont de Fachs.
mission in Africa is to develop a super tank, the Rat.
<laughs>
It's hard to imagine the destructive power if it's ever
O kurde, to ta gruba Berta.
No.
deployed.
To ta, ten wielki ten.
But the tide of the war is turning.
Potwór.
Będzie przypa przypalik.
The Allies have retaken Tobruk and
Patrzę, co my znaleźliśmy
Ja to
pinned Vahlen's supply lines.
właściwie.
granatami rozwalę.
He's desperate to finish the Rat before he loses favor with
Zobaczymy.
Ja to pięścią rozwalę.
Hitler. A combination of that desperation and Allied intel has helped us locate the construction
Ty. Niby coś nam wypadło, ale ja nic nie mam. Może tylko ty będziesz miał, ale to by było chamskie.
Nie wiem, w sumie.
facility.
No, to byłoby chamskie.
This is the last stop on the way.
Już
No to jest mega chamskie.
With the L R D G, I'm to disable this airfield and completely sever
koniec gry pewnie.
Dobra, jebać to.
Vahlen's supply route.
L R D G.
I'll move in from the west and set up near the south gate. When the L R D G begin their attack, I'll provide covering
Jakaś siatka celownicza jakaś nowa?
Co?
fire.
Nie, jest siatkę, znaczy celownik ustawiałem.
All hell will break loose when they turn up.
Tak? A ty nie oglądasz tej?
It would be smart to take out the
Pokazówki?
Ja obejrzałem.
communications tower and cut down on
Jakim cudem?
Szybciej je włączyłem po prostu.
reinforcements. Either way,
A.
Takie czary.
this is going to get loud.
Nie będzie łatwo.
Ale zajęło nam piętnaście minut ukończenie tej misji.
No, jeszcze zobaczę uzbrojenie przed końcem.
Okej.
E, nowy przedmiot, edytuj. No to Gewehr. O, no pewnie, że Gewehr. Szybkość wylotowa słabsza. Odrzut. Odrzut mały. No to po co mi odrzut? Słabsze obrażenia, większe przybliżenie. Drżenie karabinu. Nie no, kurde, to Carcano jest lepsze, ale Lee Enfield jest...
Najlepszy.
No też nie za bardzo. Szybkość wylotowa jest słaba. No i drżenie też jest kuźwa ważne. Nie, to ten Carcano najlepszy jest. Kuźwa, szkoda. A ta amunicja... O, siatka celownicza? Co? Ty...
Mhm.
Ale fajne.
Ja to ustawiłem taktyczną dwójkę bodajże.
No, ja tylko to mam. O, jeszcze mam coś tam... Krzyż precyzyjny, dokładniejszy.
Mhm. To też miałem.
Ej, fajne są niektóre.
No, no.
Ten niemiecki pięć C post taktyczny jest klimatyczny.
Czekaj, zaraz zacznę. Niemiecki.
Nice.
Zacznę.
Po- pogrubiony dupleks.
No.
<laughs> Kuźwa.
<laughs>
Pogrubiony dupleks. Nie, też wezmę tego taktycznego.
Duplecz z dalekiego zasięgu.
A jeszcze zobaczę tutaj tego Carcano. A gdzie się ten dostosuj karabin? O właśnie. Luneta standardowa, bo ja chyba coś odblokowałem.
No chyba tak, ale...
A, tamto. To było. Dobra, to się, że... Znaczy, za chwilę wracamy. O.
Tak, dokładnie.
No.
To cięcie.
Wracamy już po cięciu. <laughs> Lotnisko Pont du Fahs i z, cały czas z Bobrem jesteśmy.
Tak, to się nie zmieni chyba.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie tak. To jest przedostatnia misja, to lotnisko.
Ja przed chwilą wpadłem na lotnisku w DayZ, więc jestem wkurwiony i...
Znowu stracił wszystkie rzeczy.
Tak. Masz krew Brauera na swoich rękach.
No Jezu, te teksty. Kuźwa, chyba zaraz przestanę grać z depresji.
Duty.
<laughs> Masz krew Brauera na swoich rękach. <laughs> Kurwa, strzelił czołg mu w twarz. Chuj, to my mamy krew. Ale to słabe było.
Jezu.
Dobra.
Dobra, gdzie jest ten cel?
Gdzie ty jesteś?
dwieście metrów, biegnę tam.
Stój. Czekaj, mamy tu dwa gniazda.
O, słyszałeś opowieści o duchu pustyni?
To same bzdury.
<laughs>
Ty nie mogę wyjść! Dobra, chodź, idziemy od razu w lewo.
No tak, tylko ich poznaczę, żeby wiedzieć... O, to są te oficery jakieś, znaczy szeregowcy. Szeregowiec Brian.
Szykowic Brian. Masz krew Briana na rękach. Ty, tu jest jeden. Kutacz. O, o, o.
No, widzę, widzę.
Patrzy, patrzy, patrzy. Czekaj. Wyczaja się.
Chuj, on tu idzie.
Kutas w dupie.
<laughs>
Ty nie wiem gdzie iść, bo tu jest ta lampa.
Czekaj, ja im tam rzucę przez skałę. Oni się tam przez...
Ale no, rzuć tam, tam dalej, w prawo, żeby ten typek tam poszedł. Rzuciłeś?
Czekaj.
Jeb!
Tossing grenade! <coughs> Was?
Taktyczny prowokator dostałem osiągnięcie. Myślę, że jestem prowokatorem, jakich mało na tym świecie.
Myślę, że jesteś niezłym takty, taktycz, tatyk.
Jezu! O Boże, myślałem, myślałem, że mnie obczają.
Bobru, chodź tu. Szybko za mną, idź za mną, idź za mną, idź za mną.
Idę. Roger, to...
O! Po prawej jest!
Jezu.
Stój, nie ruszaj się, połóż się, połóż się, połóż się, połóż się. Po prawej dwóch.
Widzę. <laughs>
Głupi kutacz. Idzie tu, kurwa, idzie tu.
Ej. O kurwa. Ej, z tyłu też idzie, z tyłu też idzie! Obczaja się, obczaja się. O kurwa!
Zajebiście nam poszło, jak zawsze. Pozdro.
Myślę, że teraz nam poszło jeszcze gorzej niż zawsze.
No, teraz nawet się nie skradaliśmy za długo.
<laughs> Dobra.
O kurde, gdzieś po nogach. <laughs> Ha, i jajka, yeah.
Yeah, tak jak lubię.
Jajka. Chodźcie, udanie przemieścimy teraz.
Dobra.
Kuźwa.
A czy ja tył nazbierał?
Pierdolić tyły.
Tyły są dla gei.
Bom bombu, chodź tu.
Czekaj. Tych z tyłu.
Jeps. Baniak. czterdzieści X P.
czterdzieści Vista.
<laughs> czterdzieści Windows siedem Ultimate Edition.
W ogóle. Co, co odcinek na typowego S A lecą z trzy cztery memy.
No, z tej serii.
<laughs> Z naszymi perełkami.
Kuźwa, piękne. Bobru, dawaj tu.
Po prostu. Pamiątka na zawsze.
Dawaj na ring.
Dawaj na ring.
Dobra, zacznę oznaczać już skurwinoksów.
Okej. O kurwa.
Ty, on, oni mnie chyba oznaczyli.
<laughs> Oznaczyli cię piętnem Stalina, e, Hitlera.
Ciekawe, ciekawe co to oznacza.
O mega, ale sucho.
<laughs> No.
<laughs>
<laughs>
Skąd strzelasz, koleżko?
Kolego.
Ja pierdolę.
Benz! Dostał.
Bańka kurwa Benz.
Grochy. Kto ma grochy, niech da grochy. Kuźwa.
Oni są za prości, to jest... My powinniśmy na autentycznym grać, jak nic.
Zdecydowanie. Autentycznie się zgadzam.
O! Co się stało? Czekaj.
Dobra, ja sprawdzę, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy tutaj.
Zapauzowałem, przyspiesz.
Gwiazdka.
Przemieszczenie udane. Tak, na to czekałem.
No gdzie ta niemiecka świnia? Kut, kuterz za kamieniem jest.
Deutsche Shite.
Tam. Oznaczam go.
Za kamieniem. To nie, to było za sałatą.
Och! Pięknie. Bombix, dawaj, biegniemy.
Bombic prawie kubic.
<laughs> Kubiks. Nie no, nie chcę cię obrażać. <laughs>
<laughs> O, zostałem awansowany pewnie na Daryla.
Nie ma tak szanować swoich widzów.
No, <laughs> którzy oglądają każdy praktycznie materiał. Od początku do końca, ci nieliczni.
No.
<laughs>
Typowe kubiksy.
Nie mów tak, bo pozwie ten odcinek.
Bobru, chodź tu.
O kurwa.
Spoko, jesteśmy bezpiecznie tutaj przemieszczeni. Ty, ktoś wali tu. Kto ty?
Tak? Taką banię wyciągnąłem, jaką tylko da się wyciągnąć.
Niezła bania.
Banią z rana. No, już, już lecę zabijać. Marzę o robieniu celu. O kurwa. To te, to te autobusy jeżdżą, wiesz?
Pist. Serio?
No.
E, na górze. Dwóch snajperów na gnieździe.
Tak?
No, wysiadują jaja.
O. <laughs> Jak debilne.
<laughs>
Boże święty. Kurwa, co się dzieje?
Beczka jebła.
Wybuchające beczki, czy się kanciarz?
Ej, tu mamy cel gdzieś, Bobru.
No. Czekaj.
Obok nas. Zdobądź dostęp do sieci bunkrów.
A to trzeba pewnie... Ja, ja podejrzewam, że to jest gdzieś pod ziemią, ale nie jestem...
Nie, dawaj, dawaj, no tam gdzie, o, tu, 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 tam gdzie biegniesz, no.
<gasps> To niemiecka świnio! Ojej, uwaga!
Wyj wyjebane na skradanie. Dawaj, tu, tu, tu jest wejście
Tak, tak.
There must be a way to open these
do bunkrów.
O Jezu.
doors.
Tu chyba jest jakaś interakcja.
There must be a way. O, wow, co się stało? Coś zrobiłeś? Otworzyłeś drzwi?
Zielone, że otwarte. Toaleta wolna.
A. Znajdź mapę do fa fabryki ra Rate.
Nie mogę sprawdzić na Google Earth.
Kurde.
Ty u mnie w miejscu biegniesz.
Czemu?
O, dobra, rusza się. Nie wiem, chyba u mnie coś z, z internetem się dzieje, drogi kolego.
Chujowy.
Czyli gdzie mamy ten cel?
Dawaj do bunkra, idziemy. Bobru.
Idę.
Oni koń kończą...
Albo nie idę.
<laughs> kończą poszukiwania.
<laughs>
Kurwa! O! Ty czujesz jakbym, czuję, czuję się jakbym naj, najnowszego Wolfensteina grała, nie w tajną grę skradankową <laughs> dla snajperów.
Rambo Sniper. To coś jest napisane, czekaj, ja to przeczytam. Eee,
Nie, nie interesuj się.
czyli kurwa jest taka czcionka. Deutschlosen Hallen. To pewnie po niemiecku oznacza niemiecka toaleta publiczna.
No szlosem to na pewno jest kibel. Ty, cofaj, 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 Bobru.
Co, co się dzieje?
Oni tam są.
I tańczą dla mnie.
A ty kuźwa. Dobra, rzuciłem, rzuciłem granata.
A ty penisie.
O, je, yeah, ofiara granatu, elita wyilizowania, reakcja łańcuchowa.
<laughs> Kurwa.
Dzięki.
<laughs> Sniper Elite w pigułce.
<laughs>
Wyizo- Wyizolowanie elita, sokoli wzrok.
Izolowanie. <laughs> Zabójstwo z premedytacją.
<laughs> O, jest mapa.
Wow, zabójstwo z taką premedytacją.
Znajdź mapę. O dobra.
Ale zajęczał jak e, moja dziewczyna, której nie mam.
O kurwa. Czy, czyli ja.
<laughs> Wyszło szydło z worka. Uwolnij więźniów.
Bobry, dawaj tu, Bobry, dawaj tu.
Okej? Koleś mnie stronuje.
Ty, zastrzelił mnie kuźwa przez beczki. Beczki?
Ty, padam!
Nie!
Okej. Okay. Ja pierdzielę.
Jak ucieka!
On na harcach jakiś pierdoli się z nami. Czekaj, zaraz ci pomogę, spokojnie. Tylko się uleczę.
Spoko, wykrwawiam się, wszystko okej. A nie mój Welrod.
Czekaj, bo... On mnie wkurwia.
Siedzę, jakby było mi tu dobrze.
Dobra.
<laughs> I przeżył to, przeżył.
Teraz jest... Jak, jak w tym odcinku z tych generałów snajpiliśmy. <laughs> Ja, to jest...
Obrońcy świątyni.
<laughs> Obrońcy świątyni też swoją drogą dobra historia. Będę elita, przemieszczony, jak zwykle.
Dobra, a gdzie my mamy iść?
Myślę, że to jest winda do nieba.
Kumpel na pewno nie do tej windy. Czekaj, bo musimy iść teraz... A wyjść musimy stąd, dobra, dawaj na górę. Wyjebana na bunkry.
O Jezu. Zaraz.
Ty, hangar, kucaj. Ty, pancer szwaist.
<laughs> Co jest? Ej, Zacz Raider.
<laughs> Isaac Shader. Jesus Marie.
To jest kurwa. Jaki jebany mechanik, kurwa, siedział pod tym.
Mechanik, kuźwa, kamper. I być kamperów. Jak, za, jak, zaraz, jak zaraz to wezmę, to się skończy.
Ogólnie mamy dziesięć minut
Pierdziele, biorę to.
tego, tego ujęcia.
Wziąłeś to?
Więc możemy kończyć za minutkę około.
A nie za pięć?
Mm, zależy, mówiliśmy. Znaczy nie wiem, jak, jak wolisz w sumie. Bo teraz mamy w sumie materiału jakieś dwadzieścia siedem minut.
Ile? Tak?
Aha.
To skończmy w tym bunkrze.
Dobra, on tam czołg kurwa jeździ. Dobra, tak więc e, trzymajcie się, było fajnie i tak pewnie nie dotrwaliście do tego momentu oprócz Kubiksa.
Wyjebane.
Kubiks, pozdrawiamy cię.
No właśnie, siema Kubiks. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć. Pamiętajcie o kciukasie i o e, subskrybasie. Na razie, pa. Yo.
Siemka.